Tak bardzo, kochani, pragniemy pokoju serca, ale czy, czy modlimy się o pokój w swoim sercu? Czy też siedzimy w tym telefonie, nie nakręcamy się, coś udowadniamy, jakieś swoje racje, frustrujemy się, gdy ktoś nie chce spełniać naszych oczekiwań, zamiast się modlić o pokój serca. No ja tu, kochani, sobie siedzę na ławeczce. Cisza, pokój. I omadlam też, kochani, również i wasze te wszystkie intencje, które czytam. To, że ich nie lajkuję, to nie znaczy, że za nie się nie modlę, kochani. Ależ owszem, całe serce wkładam w modlitwę. I wierzę, że Maryja zadziała, no bo jest kochającą matką. Zobaczcie, poświęcamy, gdzieś takie piękne słowo kiedyś przeczytałem. Poświęcamy tak dużo czasu na sprawy pilne, że nie starcza nam czasu na sprawy ważne. Modlitwa to powinna być jak tlen, jak oddychanie, jak życie. Modlitwa nasz, nas uspokaja, uspokaja nasze nerwy, naszą frustrację. <laughs> Nie czujemy takiej potrzeby przekomarzać się z innymi ludźmi na Facebookach, na internetach. Tylko mamy pokój, Boży pokój. Trwamy sobie w uwielbieniu w sercu, bo przyjęliśmy Pana do swego serca w Komunii Świętej, Jezusa Chrystusa. Mamy w sercu miłość. Nie czujemy takiej potrzeby z kimś walczyć na słowa jakieś, jakieś interpretacje. Odcinamy się od takich rzeczy. Tylko jak widzimy, że tak, takie coś się dzieje gdzieś, to modlimy się za tych ludzi, żeby Chrystus dotknął ich, żeby przestali to robić.
Bo zły duch takie sytuacje może wykorzystywać, żeby szarpać nerwy człowieka. Zobaczcie, jak ludzie odbijają piłeczkę. Jeden to, to druga coś, to druga coś, to jedna. To, to i tak, i tak się kłótnia, roz, i tak się wszczyna jakaś kłótnia. Później ludzie siebie, dochodzi do tego, że ludzie siebie nienawidzą. No i a, a diabły się cieszą, no. Dlatego mówię, no sobie spokojna modlitwa. W ciszy, w spokoju, pokój serca, Eucharystia, Pan Jezus w sercu. No i modlić się, no. Proście, a będzie wam dane. Człowiek prosi nie tylko za siebie, no ale też za innych. Odczytuje wiadomości jakieś, wchodzi codziennie, patrzy. Panie Boże, widzisz, co napisali do mnie? Także błagam Cię w imię Twoje, Panie. Chociaż jestem sam grzesznikiem, to wierzę, kochany Zbawicielu, w Twoje każde słowo, które powiedziałeś do nas, ludzi, abyśmy prosili Ciebie, czy to przez koronkę do Bożego Miłosierdzia, bo obiecałeś wielkie łaski. Kto ma ufność, niech czerpie łaski naczyniem ufności. Jezu, ufam Tobie i modlę się, Panie, za tych wszystkich ludzi, za siebie, za czyste, dobre serce, żebyś stworzył w nas. Czyste, dobre sumienie, abyśmy mieli pokój Twój, Panie, bo Ty przychodzisz do nas i mówisz: pokój wam zostawiam. Dlatego ochraniaj nas, Panie, przed wszelkimi kłótniami na tych, na tych internetach. Ale daj nam taką, Panie, łaskę, taki dar nieustannej modlitwy, abyśmy trwali w miłości Twojej, nieustannie się modlili, uwielbiali Cię, nie angażowali się w jakieś kłótnie, żebyśmy nie ulegali tym pokusom udowadniania coś na siłę, tylko kochali, modlili się, spotykali się z ludźmi na modlitwę, na spacerek po parku, na jakieś smaczne lody. Pójść sobie spacerkiem wzdłuż morza. Jak ktoś jest niedaleko, albo jest teraz ktoś nad morzem. Koronkę do Bożego Miłosierdzia sobie odmówić, na spokojnie, trwać w tym pokoju Bożym. Mówię, no nie angażujcie się, kochani, w jakieś, bo będziecie na pewno pro, pro, prowokowani do tego. Ludzie, którzy mają jakiś niepokój serca, frustrację w sercu. Weź ty, weź ty się wypowiedz, weź ty się wypowiedz na ten temat, no weź, weź coś powiedz. No kurczę, stary, zacząłeś jakoś, zacząłeś jakieś tematy, to sam to skończ, a nie posiłkujesz się kimś.
Jezus nie zachęca mnie do tego, żebym ja z kimś się kłócił. Dlatego przykro mi bardzo, musisz sobie z tym poradzić sam. Sama jak zaczęłaś, zacząłeś to. Ja staram się trwać na modlitwie. Z nikim się nie kłócę. Modlę się za ludzi. No i co mi, co mi więcej potrzeba do szczęścia, kochani? Słucham słów Jezusa, wypełniam je. Tu spotykam się z ludźmi, kochamy się, bo jesteśmy braćmi, siostrami. Rozmawiamy o Bogu, o dobrych rzeczach, omadlamy niektóre sprawy. <laughs> To jest co więcej do szczęścia potrzebne, kochani. Siedzieć na tych internetach i tylko szukać źdźbła i wypominać, później być sfrustrowanym, tłumić w sobie te złe emocje, później wybuchać na wszystkich w pracy, gdzieś w szkole. Po co to jest potrzebne, kochani, prawda? Dlatego ja sobie siedzę, różaniec w ręku, modlitwa, sercem się modlę. I taka właśnie przyszła mi taka refleksja, żeby te parę słów powiedzieć. Dlatego nie wdawajcie się w żadne spory, bo to źle się dla was może skończyć, rozumiecie? Ludzie będą was prowokowali do tego. Ale to, no mówię, no słuchajcie słów Jezusa, a nie jakichś ludzi światowych, rozumiecie? Kochajcie Jezusa całym sercem. On wam daje pokój, no i nie traćcie tego pokoju na byle co. Módlcie się za ludzi, módlcie się za siebie nawzajem, kochajcie siebie nawzajem, kochajcie Matkę Bożą całym sercem, Maryję. Módlcie się, módlcie się i módlcie się, no. Będziecie mieli pokój serca, kochani. Miłego dzionka, pa, pa, z Panem Bogiem, hej.